Cześć! Technologia 5G nie jest czymś dostępnym już tylko wyłącznie dla garstki Polaków. Wręcz przeciwnie. W polskich sklepach można znaleźć coraz więcej atrakcyjnie wycenionych smartfonów wspierających ten standard komunikacyjny, a zasięg sieci praktycznie z dnia na dzień jest coraz lepszy. Od jakiegoś czasu sprawdzam możliwości 5G w sieci Plus i muszę powiedzieć, że technologia ta wyraźnie przyspieszyła. Jakie są zalety korzystania z 5G i dlaczego warto wypróbować 5G akurat od Plusa? Zapraszam do obejrzenia naszego materiału, który powstał we współpracy z firmą Plus.
Smartfon dla wielu Polaków jest dziś substytutem komputera. Wielu z moich znajomych zupełnie porzuciło laptopy i filmy, seriale i transmisje na żywo ogląda właśnie na ekranach smartfonów. Materiały wideo udostępniane są w coraz wyższej rozdzielczości, a nowoczesne technologie streamingu pozwalają nawet na telefonach grać w gry znane z PC-ów, strumieniowane z chmury. Aby wszystko to działało bez zakłóceń i w odpowiednio wysokiej jakości, potrzebne jest szybkie i pozbawione lagów połączenie z siecią. I takie właśnie połączenie zapewnia 5G od Plusa. Plus to operator, który zgodnie z wynikami w zasadzie wszystkich testów oferuje najszybszy internet 5G w Polsce. To właśnie Plus jako pierwszy uruchomił w naszym kraju komercyjną sieć 5G. Początkowo zasięg 5G docierał do zaledwie 7 miast. Dziś z 5G może korzystać ponad 20 milionów Polaków zamieszkujących ponad 1000 miejscowości.
Co istotne, Plus rozbudowuje sieć 5G we wszystkich rejonach Polski, a zasięgiem pokryte są nie tylko duże, ale też małe miasta. I podróżując po Polsce nieraz byłem zaskoczony tym, gdzie dociera 5G.
Niektóre z pomiarów prędkości mobilnego internetu wprowadziły mnie w osłupienie. Wykonałem kilka testów na smartfonie Samsung Galaxy A54 5G. To model ze średniej półki cenowej za około 2,5 tysiąca złotych i prawdę mówiąc nie spodziewałem się aż tak spektakularnych wyników. W przypadku sieci 4G problemem jest zazwyczaj mała pojemność sieci i spadek prędkości transferu danych w sytuacji, gdy na jednym obszarze do sieci podłączonych jest bardzo dużo urządzeń. Sieć 5G cechuje się większą pojemnością, więc nawet w centrach dużych, zatłoczonych miast działa znakomicie. Także dzięki temu, mając smartfon z 5G, nie napotkasz na problemy z nawiązaniem połączenia głosowego, wysłaniem SMS-a lub zdjęcia na komunikatorze z imprezy masowej do swoich znajomych. Przejdźmy jednak do konkretów. Uruchamiając speed test na obrzeżach Krakowa, udało mi się uzyskać maksymalnie około 320 megabitów na sekundę w przypadku pobierania i prawie 85 megabitów na sekundę dla wysyłania danych. Kilka innych testów pokazało, że transfery powyżej 220 megabitów na sekundę są normą. Po prostu wow. Mając doświadczenia z innymi operatorami sieci komórkowych, nie spodziewałem się, że Plusowi uda się zaoferować 5G szybkie, niemal jak światłowód.
Warto też zaznaczyć, że niedawno Plus wyznaczył nowe standardy w zakresie 5G, wprowadzając do życia 5g Ultra. Dzięki temu operator może zaoferować niespotykaną dotąd szybkość przesyłania danych.
Operator zdecydował się na połączenie dwóch pasm 2600 MHz oraz 2100 MHz wraz z pasmem technologii 4G na 1800 MHz, a to sprawiło, że maksymalna szybkość technologiczna sieci dostępna dla klientów Plusa z wykorzystaniem wszystkich tych zasobów zwiększyła się z 600 megabitów na sekundę do 1 gigabita na sekundę.
Aby skorzystać z 5G Ultra, trzeba skorzystać z odpowiedniego sprzętu i być w jego zasięgu. Wszystkie niezbędne informacje znajdziecie na stronie internetowej Plusa.
Wspomniałem już o przystępnym cenowo smartfonie Samsung Galaxy A54 5G, ale warto pamiętać o tym, że w portfolio Plusa znajduje się obecnie ponad 130 urządzeń obsługujących 5G z każdej półki cenowej, także każdy znajdzie tam coś dla siebie.
Oferta jest naprawdę szeroka i obejmuje smartfony w cenie już od 1000 zł oraz routery domowe, w tym zestaw internetu domowego obsługujący 5G. Domowy router z modemem zewnętrznym sprawdzi się w lokalizacjach na granicy zasięgu 5G oraz tam, gdzie zasięg ograniczony jest przez przeszkody terenowe, np. wysokie budynki lub wzniesienia.
Ok, teraz zobaczymy, jak działa 5G w praktyce. Wyniki pomiarów prędkości sieci 5G w benchmarkach mogą budzić podziw, jednakże warto zastanowić się nad tym, jak wykorzystać te prędkości w codziennych zastosowaniach.
Przede wszystkim tak szybka łączność sprawia, że znacznie więcej spraw da się załatwić na ekranie smartfona lub po prostu uczynić z niego źródło dostępu do szybkiego internetu dla innych urządzeń, takich jak laptopy, na przykład pracując lub ucząc się zdalnie. W pracy dziennikarza operowanie dużymi plikami to codzienność. Każde surowe zdjęcie z lustrzanki cyfrowej zajmuje blisko 30 MB, a pracując w redakcji zdarza mi się pobierać i obrabiać naprawdę duże zbiory fotografii, no nie wspominając już o filmach. Gotowy materiał wideo, który trafia na nasz kanał YouTube, to często ponad 3 GB danych.
Pracując w terenie nieraz zdarzało mi się pobierać pliki z chmury, także i tutaj 5G pozwala zaoszczędzić mnóstwo czasu.
Przykład: folder ze zdjęciami z dysku OneDrive zajmujący 3 GB pobrałem w nieco ponad 4 minuty. Pobieranie plików nie musi oczywiście ograniczać się do pracy. Aplikacje z filmami i serialami pozwalają na lokalne zapisywanie plików, więc będąc w zasięgu 5G można szybko pobrać nawet cały sezon ulubionej produkcji, aby obejrzeć go później w miejscu, gdzie internet działa zdecydowanie wolniej. Korzystając z aplikacji Polsat Box Go postanowiłem pobrać kilka odcinków serialu Sortownia w najlepszej jakości. Na ściągnięcie około 1 GB danych w sieci 5G od Plusa potrzebowałem około 1,5 minuty. Ultra szybkie 5G to również brak problemów podczas oglądania transmisji na żywo. W sezonie letnim często ulubione wydarzenia oglądamy poza domem na ekranie smartfona lub tabletu. Przekonałem się, że będąc w zasięgu 5G Plusa nie muszę martwić się o zrywanie połączenia czy kiepską jakość wideo. Nawet materiały w jakości 4K działają płynnie, a z tym bywały problemy w trakcie korzystania z mobilnej transmisji danych LTE lub tym bardziej 3G. Ponownie, mało kto ogląda 4K na smartfonie, ale gdy smartfon robi za przenośny router, udostępniając pakiet danych np. na laptopa, wiecie jak jest. 5G to także łatwiejszy dostęp do najlepszych gier wideo. Jeszcze niedawno, aby sięgnąć po najbardziej rozbudowane i wymagające gry, trzeba było zaopatrzyć się w solidnego peceta z wydajną kartą graficzną. Tymczasem dziś wystarczy smartfon lub laptop o podstawowej specyfikacji. Jak to działa? Wszystko dzięki chmurze. Gra uruchamiana jest na serwerach dostawcy usługi, a obraz przesyłany jest w błyskawicznym tempie na ekran urządzenia.
Wszystko powinno działać bez zakłóceń pod warunkiem posiadania odpowiednio szybkiego i stabilnego połączenia z internetem. Dzięki 5G od Plusa mogę odpalać ulubione gry w chmurze, będąc poza domem, w którym na co dzień korzystam ze światłowodu. Wystarczy kontroler, smartfon lub laptop, dobry zasięg i gotowe. Żyjemy w naprawdę ciekawych czasach, a technologia nas rozpieszcza.
Tym materiałem chciałem Wam pokazać, że 5G nie jest wyłącznie ciekawostką dla wybranych mieszkańców największych miast czy posiadaczy najdroższych smartfonów. To coś, co znajduje się na wyciągnięcie ręki i jest realnie użyteczne dla każdego bez względu na jego wiek, spektrum zainteresowań czy posiadane urządzenie. Technologia 5G to rewolucja w komunikacji i życiu codziennym, prawdopodobnie większa niż ta, czym było 4G wobec 3G.
Sieć Plus oferuje obecnie najszybsze 5G w Polsce, więc jeżeli chcecie sprawdzić pełnię potencjału tej technologii, to powinniście sprawdzić ofertę właśnie tego operatora. Jest naprawdę rozbudowana.
Telefony obsługujące ten standard są obecnie tak tanie, że zakup telefonu bez 5G mija się z celem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!